Witajcie dzieciaki. Znajdujemy w poznańskich targach na wystawie motoryzacyjnej nowych samochodów. Zobaczymy zaraz, co jest w środku.
Z którym nie ma żartów.
CZ-ką też tak potrafię.
Dla prawdziwych mężczyzn. Dobrze się znają w jednym zakresie. Na placu teraz są trzy sztuki Kawasaki 636. Te same modele.
Ruszyły driftowozy. Już za chwilkę będziemy mogli zobaczyć je w akcji. Brawa dla chłopaków. Chodzimy, zwiedzamy. No nie ma. Wycięty. Nasi tu już byli.
Jak się dla jego takie targi podobają?
Targi bardzo w porządku. Można pooglądać nowych samochodów troszkę. Jak i motocykli. Macie też do czynienia troszeczkę z driftowozami.
Koło założy.
Zapraszam. Wiesz, co trzeba zrobić? Z prawej na lewą, bzyk, bzyk. Dobrze. Uwaga. Czas start. 27 sekund do pobicia. Ale żeby było już tak full super, to 17 sekund do pobicia. Kto następny się szykuje? Jeszcze raz? Dobra. Tam sobie jakąś rękę widziałem gdzieś coś? Też może, rzeczywiście. Najważniejsze, żeby koło weszło za pierwszym razem i wtedy na 100% jest dobry czas. I ostatnia śruba. Stop. Bardzo dobry czas, bo poniżej minuty. Super, gratuluję. Mówię to znowu do kolegi, bo będzie chciał.
Jak było?
Drugi, o, jest podobnie troszkę.
Ciężko. Tylko powyginane te szpilki w każdą stronę.
Próbuj za wszelką cenę.
A felga to jest tak ociosana. O, Karolinka. Pilarczyk.
Nie nagra, bo jest tam ten gościu gada.
Strasznie zagłusza. Chłop Pilarczyk.
Tak.
Dokładnie tak, a my jeździmy na serwisnikach oczywiście i teraz pytanie, czy ktoś zna markę na opon.
Ja wiem, flaken.
Flakan, na flachy, na flakach.
Flakeny, flakeny, na flakenach.
Są flakeny.
Honda, The Power of Dreams. I to można, zobacz, zrobić cztery modele, człowieku.
Jest power of.
I po co ci więcej? No zobacz, CRV, HRV, Civic i ten elektryczny.
I wszystkie są bardzo HRV i BRV. <laughs> I każdy z nich.
No a jak?
No jak?
Już jest buchnięty, a co ty myślisz?
No.
<laughs> Przeprowadzimy procedurę Forte na samochodzie elektrycznym.
Źle się czułem.
Elektrycznym.
I tutaj mamy pierwszy okaz. Zobaczmy.
Seat, ale to jest plug-in hybryd.
To jest plug-in hybryd. To jeszcze jest, powiedzmy, do przyjęcia, tak?
No.
Ja hybrydy spoko. Okej, to już jest stuprocentowy elektryk, tak?
Elektryk.
I na przykład byśmy chcieli tutaj zastosować płukankę Ford.
Do silnika i dodatek do paliwa.
Tak. Żeby emisję zmniejszyć.
Ale tego nie możemy zrobić, ponieważ ten samochód jest emisyjny.
Jak nie?
To nie jest prawda, że on jest bezemisyjny.
A może to do pieca?
Właśnie. Skąd bierzemy prąd?
Z węgla.
W Polsce niestety z węgla.
To żeby było mniej emisyjnie i poprawić wszystkie all petrol engines, to może all węgiel engines.
Dokładnie. Czyli nasz bezemisyjny samochód tak naprawdę jest emisyjnym samochodem. Tylko ludzie o tym nie wiedzą.
Dokładnie.
Nie zdają sobie z tego sprawy.
A pieniądze bierzemy ze ściany, a nie z pracy ludzkich rąk.
Dokładnie.
Romi, co ty oglądasz?
Źle się poczułem.
Co, jaki to jest samochód?
Elektryczny.
Jaki?
No, elektryczny.
Elektryczny.
Idę za ten drugi.
Chodźmy, poszukajmy jakichś prawdziwych spalinowych rodzynków i egzemplarzy.
Tam widziałem Stara 266.
Idź, chodźmy do stara.
Spalinowe rodzynki, to nie brzmi dobrze.
Spalinowy rodzynek. Bo nie ma to jak... O, broszurka samochodu elektrycznego, to by było niedobrze.
No niestety.
Gdzie był ten star?
Ten Star to był tam na początku, gdzieś daleko.
Ale powiem wam, że Maxus, tylko tu widzę busy, ale jest taki Maxus, taki alawanik. Otwierasz drzwi, a w środku człowieku kanapa z dwoma podłokietnikami. Nie no, powiem ci, robi mega robotę. Tylko go tu chyba nie widziałem jeszcze. Tego Maxusa.
Zaraz zobaczymy. A jest.
Ale to są samochody elektryczne.
No niestety 100%. Ale tam mamy pokaz prawdziwej starej motoryzacji.
Ile? Znajdujemy się teraz w części luksury na targach poznańskich.
Luksusowe fury. Zobacz, Bentley Continental.
Aj tam Bentley, człowieku, spójrz, jaka ładna Toyota GRK.
Uuu.
Kurczę, samochód.
Tak, BMW. <laughs>
No nie, to bym wolał chyba tego GR-a. Zawieszenie KW. Ty, a wiesz, że ja mam w swojej Corolli KW zawieszenie?
Tak?
Ładna perforacja tych wydechów, zobacz. Piękne wyfuki. I biturbo. Robi robotę. Venturi. Naprawdę drogie elementy.
Ładne, przyzwoite.
Ładne, no.
Ale to Audi, powiem Ci, to Audi wygląda nieźle, ale ten Ford GT bardziej mnie kręci.
Zamontowałbyś sobie do Citroena. No. No ładny.
Nie robi takiego wrażenia, ale jest fajny.
Fajny.
Jest fajny.
Nie, te wloty na Maxy mi się strasznie podobają.
Wiesz co? Podobają mi się, ale powiem Ci, wolałbyś to czy MK?
No nie wiem.
MK tak nie wygląda.
No, ale to jest MK. Kurczę, no ciężko się zdecydować. Jak nie by było stać na takie auto, to kupiłbym sobie i MK, i to.
Ale jeździłbyś tym.
I tak, i nie.
Nie. Tak. Znaczy się, tak. Jeździłbyś tym. A wiesz dlaczego? Bo MK stałaby w serwisie. Z zatartym wałem. To jest coś, czego się nie spotyka na polskich drogach tak od tak. M-Powera dostaniesz, tego nie dostaniesz.
To już jest kawał prawdziwego luksusu ten samochód.
Zobacz tą,
No ładny, ładny.
czy to nie jest kwintesencja zajebistości?
Okej, jednemu się podobają i Mercedesy, drugiemu Dacie. No weź tutaj zrób tutaj serwis olejowy w takim.
Ach, to jest prosta sprawa. Jeden korek.
I razem z panewkami.
W lewo się nie obracaj.
No jednak wolę auto.
Nie gadaj, nie jest taka zła.
Nie, no wolałbym jednak to auto.
Ale fajny ma kolor.
A co to w ogóle jest? Lampy robią robotę, naprawdę, kurczę. Wyglądają wyjątkowo.
Ale czy mi się zdaje, czy ona już miga? Jakby przetwornica od LEDów już dawała.
Nie. Słuchaj, stoi cały dzień na ładowarce, no to musi, no słuchaj, no nie można mieć wszystkiego.
Co mówisz, żeby kupić elektrycznego?
Nie, nie. Żadnych elektryków.
Zobacz, jak luksusowo.
Drewno, <laughs> paletę, płytki.
Paletę i zakupy z Tesco. Ale jak luksusowo one będą jechały.
Człowieku, ja bym mógł być takim mahoniem, który bym tutaj przewoził w tym momencie.
A ja paletę. SLC, SLK, SLS.
Ale tam widzę jakąś kurz, jakieś Audi.
No, to przerobione mocno.
No, 22 XL. Sama opona kosztuje tyle, co moja Corolla.
Ale ładnie. Chyba razy 8 Coroll.
Jedna opona. Nie komplet opon, jedna.
Przypuszczam, że nakrętka od tego koła jest wartości większej niż mój Citroen.
1001 HP. Czy by to RS6 miało 1000 koni?
Nie. Tu mamy Porszawy, GTR-a, Maserati.
No, GTR. Ty. A w ogóle zauważyłeś, że GTR-ów to prawie w ogóle nie widać ostatnio na drogach?
Tak.
Kurczę, takie fajne auto. No, czym jest gorsze Porsche od tego GTR-a? Bardziej zakurzone.
Porsche jest zawsze gorsze.
Trudno o gorsze Porsche.
Ford Mondeo.
Ale fajny.
Ale fajny.
Fajny Ford Mondeo.
Są takie same.
Piątka, siódemka, kurwa, wszystkie są takie same. A Mercedes? Każdy jest inny.
No, to tak samo jak do Audi, kurwa, wszystkie takie same. Czy ja jestem w stanie rozróżnić szóstkę, jak inaczej wygląda, ale jak wjeżdża ósemka, to już tak niekoniecznie. Boże, czemu pomyślałem od razu o Toyocie GR, ale drugie od razu co pomyślałem to McLaren. A ty co byś wybrał?
Mercedesa któregoś.
Aj. Nie, no ja bym wziął jakiegoś McLarena.
Ja wiem, mi też się podoba, ale ja lubię.
Tylko po to, żeby się męczyć. Ale tak głośno się męczyć.
Ja lubię jednak Mercedes. To jest moja marka. Tylko nie mów nikomu.
No dobrze, dobrze.
Bo przecież naprawiam BMW. A dlaczego naprawiam BMW?
Bo jakbyś naprawiał Mercedes.
Nie.
Bo Mercedesy się
Nie psują.
Psują.
Jakie jest twoje największe rozczarowanie tych targów i największe zaskoczenie?
Słuchaj, największe rozczarowanie to to, że nie ma tu w ogóle starszych ludzi. Są tylko sami młodzi. A największe co drugie?
Zaskoczenie pozytywne.
Zaskoczenie pozytywne. Zaskoczenie pozytywnego to jest to, że nie idzie tu w ogóle przejść poprzez żadną alejkę, ponieważ tak dużo ludzi dotarło na te targi, pomimo naprawdę kiepskiej pogody.
Tak, to muszę potwierdzić, co przed chwilą tata mechanik powiedział. A w ogóle powiedz może naszym widzom, czym się zajmujesz na co dzień?
Na co dzień prowadzę firmę transportową oraz zajmuję się mobilnym serwisem samochodów ciężarowych. Jeździmy po całej Europie i naprawiamy samochody ciężarowe oraz systemy z nimi związane.
A skąd się w ogóle wziął pomysł na sprzęt ciężki?
Pomysł na sprzęt ciężki narodził się 20 lat temu, tyle mierzy nasza firma. Firmę naszą zapoczątkował mój tata, który do dnia dzisiejszego prowadzi transport, czyli mamy transport samochodów ciężarowych.
A jeździ?
Już nie.
Już nie. Nie jest czynnym kierowcą.
Hobbystycznie, hobbystycznie, hobbystycznie.
Hobbystycznie. Mówisz, dobrze się realizujesz w tej pracy?
Dla mnie to jest jak hobby.
Jak hobby.
Uwielbiam. Stąd tu jestem, prawda? Bo pracę traktuję jako hobby.
No i to jest najważniejsze. Tak naprawdę.
Czy I tak kończy nasza się wycieczka.
Po targach w Poznaniu. Kolejnej edycji targów motoryzacyjnych,
Z góry od razu zapraszamy na następne.
które będą najprawdopodobniej w październiku. Ale wtedy to będą retro targi, więc będzie więcej starych kapci i starej motoryzacji, a nie jakichś elektryków.
Co? Widzimy się.
Trzymajcie się, dzieciaki.
Hej.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.